Upał serca swego chłodzę, gdy w przepaść męki Twej wchodzę. A misterium Twojej męki, Panie, jest misterium uwolnienia. Od kogo? Od czego? Od działania zła. Jezus Chrystus skazany na śmierć, potem biczowany, potem bierze krzyż. Prowadzą go na Golgotę. Tam zostaje ukrzyżowany. I jakby historia człowieka się kończy. Wyobraźnia ludzka nie potrafi dalej napisać scenariusza. A jednak Bóg pisze dalej. Sięga ponad grób, ponad cierpienie, ponad śmierć. I w tle już dzisiaj wiemy, jest największe wydarzenie w historii świata – zmartwychwstanie. Zanim do niego dojdzie, to jednak jest to spotkanie. To trudne spotkanie z osądem skierowanym przez człowieka, z belką drzewa krzyża, która była dźwigana przez Zbawiciela. Bracie i siostro, do jakiego stopnia Bóg daje wolność człowiekowi? Do tego stopnia, że twoja wola jest większa od śmierci syna. Bo to człowiek skazał go na śmierć. I Bóg nie ingerował. Nie ingerował. Kiedy patrzę w ten sposób, to widzę, jakim wielkim darem został obdarzony człowiek. I to komuś się nie spodobało. Komu? Lucyferowi, aniołowi światła, który postanowił zniszczyć Syna Bożego, Jezusa Chrystusa, dla którego cały świat. On, Król Wszechświata. I co robi zły? Sprowadza śmierć. Zawsze tak było. Święty Paweł Apostoł mówi, że w trzech kategoriach dokonuje się sprowadzania śmierci. W kategorii ciała, w kategorii świata i w kategorii złego ducha. Ciało? Tak. Kiedy święty Paweł pisze o ciele, używa dwóch greckich słów, soma i sarx. Kiedy pisze soma, to mówi o tym ciele biologicznym, że ono jest dobre. Bóg stworzył nas, ulepił z gliny, z ziemi, Adamach z czerwonej ziemi. I to było dobre.
Ale kiedy pisze słowo sarx, myśli o starym człowieku we mnie, o mojej ludzkiej pożądliwości, o tym, co można by powiedzieć zgodnie z ludzką naturą, zasada przyjemności, żeby zaspokoić swoją potrzebę. Wtedy drugi człowiek jest dla mnie. Muszę go wykorzystać. Wtedy liczy się fantazja, sztuczne podtrzymywanie fantazji, żeby tylko było przyjemnie. Wtedy jest wielki chaos uczuciowy. Jezus, dźwigając belkę krzyża, pokazuje nam zupełnie inną zasadę, nie zasadę przyjemności, zasadę szczęścia. Ale ta zasada szczęścia kieruje się tym, że ja jestem dla innych. To On pojawia się jako sługa, który bierze drzewo naszych grzechów na siebie i dźwiga je dla naszego zbawienia. Wchodzi w realizm krzyża, w realizm ludzkiego osądu, ludzkiej krzywdy. Wchodzi w to i dźwiga krzyż. Wtedy nie trzeba nic sztucznie podtrzymywać, bo realizm trwa. Zobacz zatem, że Jezus pokazuje nam zupełnie inną przestrzeń, zasadę szczęścia, ale to szczęście zdobywane jest poprzez cierpienie. Będziemy jeszcze naszy, na naszych rekolekcjach mówić o cierpieniu jutro, wieczorem. Nie wchodzę w temat. Zadaj sobie pytanie. W twoim wnętrzu jaka jest tendencja? Czy jest tendencja do zasady przyjemności, do pożądliwości ciała i zmysłów? Zgodnie z naturą to, co przyjemne, pociąga. Czy w tobie jest tendencja do zasady szczęścia, żeby opowiedzieć się po stronie Jezusa? Zrób sobie stop i pomyśl. Poruszenie duchowe to bodziec plus uczucia. Bodziec przychodzi z zewnątrz. Uczucia są w tobie. Tym bodźcem może być pokusa. Tym bodźcem może być fascynacja zmysłowa. I co wtedy? Kiedy twoje serce za tym pójdzie, zaczyna się otwieranie furtki dla zła.
Widzisz zatem, że bardzo często my ludzie mylimy stan strapienia duchowego stanem psychicznym smutku, a to nie to samo. Bo stan strapienia duchowego to stan, w którym człowiek cierpi z powodu tendencji do zasady przyjemności, a gdzieś w sobie nosi pragnienie pójścia za Jezusem, a nie może iść, bo jego pożądliwość jest tak silna. Przychodzi do mnie mężczyzna trzydziestopięcioletni, który mówi: proszę ojca, ja już nie wytrzymuję, budzę się o trzeciej w nocy i nie daję sobie radę. Coś mnie tak bardzo mocno ciągnie do tego, żeby iść do domu publicznego. Ja tak nie chcę. Ale ta pożądliwość jest tak silna. Potrzeba było modlitwy uwolnienia, żeby ten człowiek był wolny w Chrystusie. Świat. Kolejny przeciwnik, który chce zniszczyć to, co boskie w nas. Ma swoją duchowość. Księga Powtórzonego Prawa, rozdział trzydziesty drugi. Czytamy w tej Biblii: utył Jeszurun i wierzga, grubyś, tłusty, otyły, zelżył skałę, swoje ocalenie. Święty Jan od Krzyża bierze ten tekst i pokazuje, że w taki właśnie sposób postępuje człowiek, który poganieje. Piotrze, ty jesteś skała i na tej skale zbuduję mój dom. Utył Jeszurun, czyli Izrael, i wierzga, grubyś, tłusty, otyły, zelżył skałę, swoje ocalenie, zelżył swój Kościół. Co się z nami dzieje? Kiedy wchodzimy w ducha tego świata, odchodzimy od praktyk religijnych, od modlitwy, od sakramentów świętych, od spowiedzi. Odchodzimy od uczynków miłosiernych co do ciała, czy, to, czy co do duszy. Nie praktykujemy tego. Karmimy siebie. Karmimy siebie. Ciągle. Chciwość jest tym obrazem, który najlepiej, adekwatnie pokazuje tą rzeczywistość duchową. A potem odwracamy się plecami i wpadamy bardzo często w pychę szatańską, która nie liczy się z żadnymi wartościami wyższymi, a szczególnie z wartością największą, jaką jest Bóg. Nie liczy się. Ja jestem Bogiem, powie ten, który ma taką pychę.
Świat ma swoją też filozofię, mądrość poganina i Żyda. Ten pierwszy nie interesuje się Bogiem. Ten drugi patrzy z perspektywy litery prawa. I tak oto w księgach kancelaryjnych tej parafii również. Księga chrztu, która jest połączona z księgą narodzin, bo odnotowuje się dzień narodzin. Księga pierwszej Komunii Świętej, Księga Bierzmowanych, Księga Małżeństw, adnotacja w Księdze Chrztu. I na końcu Księga Zgonu. I wszystko pięknie, ładnie, na półeczkach poukładane, wpisane tak jak należy, solidna firma, Farosz się stara. Mam taką nadzieję. Ale czy dla tego wpisu w księdze wierzysz, praktykujesz, przychodzisz? Żeby było pięknie, ładnie poukładane? Filozofia żydowska to jest właśnie trzymanie się ściśle litery prawa, nie ducha. Dobrze, że jest litera, ktoś powie, bo jeszcze można wiedzieć, czego się trzymać. Ale zobacz, Jezus, dźwigając krzyż, spotykał na drodze krzyżowej różnych ludzi. Oni byli napełnieni duchem. Jego matka, święta Weronika, tak jak podaje nam tradycja. Nawet ten Szymon z Cyreny, którego przymuszono do dźwigania krzyża, jak mówią apokryfy, bardzo się zmienił po tym wydarzeniu. Coś w tym jest. Świat i ciało są piękne, są dobre, są darem Bożym, ale o ile stają się we władzy złego ducha, o tyle stają się naszym przeciwnikiem. A ten nigdy nie śpi. Święty Piotr, apostoł, mówi, żeby czuwać, bo nie wiemy, kiedy przyjdzie, z której strony uderzy. Ale czy czuwamy? Czy my sami nie otwieramy furtek? Kiedy Jezusa, a o tym będziemy za chwilę rozważać, ukoronowano cierniową koroną, szydzono z Niego. Co robi zły duch? Robi dokładnie to samo. Szydzi z człowieka, manipuluje i małpuje Kościół i każdego z nas. Chce użyć jak narzędzie, które się potem zostawia, wyrzuca, bo nie zależy mu na człowieku.
W jaki sposób działa na nas? Poprzez opresję, poprzez obsesję, poprzez opętanie. Ale ktoś powie, proszę ojca, to taka górna półka zniewolenia. Dobrze, to przypatrzmy się, w jaki sposób działa dzisiaj. W dwa tysiące czwartym roku, kiedy przyjechałem do Rychwałdu, zacząłem moją posługę dyrektora domu rekolekcyjnego od wieszania sznurów na bieliznę. No prosta rzecz, trzeba to zrobić. Przychodzi do mnie mężczyzna w czarnym garniturze, biała koszula, czarna aktówka, przedstawia się z imienia, z nazwiska i pyta się mnie, czy ja tutaj odpowiadam za to przedsięwzięcie. Tak, odpowiadam. Byłem bez habitu, pracowałem fizycznie. Wie pan, tak do mnie mówi, bo ja mam taką propozycję. I wyciąga z torby butelkę plastikową zero przecinek dwadzieścia pięć litra z jego wizerunkiem na etykiecie i mówi, mam do sprzedania wodę żywą. Jak pan podleje kwiaty, to przez dwa tygodnie nie musi podlewać. Już się ucieszyłem, bo u mnie w pokoju to nawet kaktus, kaktusy nie rosną, nie wytrzymują. No to już jest coś. Jak się pan w tej wodzie wykąpie, to będzie taki naenergetyzowany, taki nabuzowany, że hej. No piękna propozycja. Czemu nie? Mówię, proszę pana, no ale to mnie nie przekonuje, co pan mówi. Wyciąga z klapy marynarki wahadełko i ono się zaczyna obracać nad tą butelką wody. Proszę zobaczyć, ile energii w tym jest. Pozytywnej energii. Ja mówię, wahadełko nie jest kryterium oceny tego zjawiska. Nie przyjmuję. To nad panem wrzucę to wahadełko. I ono zaczęło się nade mną obracać tak, jakby zwariowało w jego rękach. Mówię, proszę pana, jestem kapłanem. Godzinę temu celebrowałem Najświętszą Ofiarę i przyjąłem Komunię Świętą. Ale i tak pan mnie nie przekonuje. Bo wahadełko nie jest kryterium tego zjawiska. Wiecie, co zrobił? Od razu, jak się dowiedział, że jestem księdzem, to odwołał się. A księża też kupują tą wodę u mnie. Autorytet. Konfrater kupuje. To ja nie mogę? A jak ksiądz jest księdzem, to ksiądz powinien wiedzieć, że w Biblii jest napisane, że ze stopni ołtarza wypłyną strumienie wody żywej i ja mam tą wodę. A ja tak na niego patrzę i mówię, Panie, skąd Pan wziąłeś ten ołtarz? Ten tekst ma cztery tysiące lat. Niech Pan stąd idzie i więcej nie przychodzi. Przyjeżdżam do parafii w Dąbrowie Górniczej, gdzie jako neoprezbiter posługiwałem. Zobaczono mnie, przybiega człowiek, który był w duszpasterstwie przykościelnym. I mówi, proszę ojca, proszę ojca, jak dobrze, że ojca widzę. A co się stało? Proszę zobaczyć, mam tutaj do ojca, pokażę ojcu. Proszę zobaczyć, daje mi pierwsze zdjęcie. Tu jestem w stanie grzechu. Poszedłem do atelier fotograficznego i zrobiłem zdjęcie aury.
Nad jego głową była taka szara powłoka. Po czym przyszedłem do kościoła, wyspowiadałem się, przyjąłem komunię świętą. Tam jest kościół na górce. Zbiegłem z górki, zrobiłem kolejne zdjęcie, proszę bardzo. I pokazuje mi zdjęcie jak obrazek świętego z taką złotą aurolą nad głową. To jest moja aura po spowiedzi świętej. I znowu by człowiek powiedział, no masz, chłopie, dowód na to, że sakrament święty działa. Że to jest świętość. Już miałem mu to powiedzieć. A on mówi, a widzi ojciec, a ten taki jasny punkcik w tej auroli, to moja dusza. Zwątpiłem. Widział kto duszę? Zobaczcie. Człowiek przy kościele robi zdjęcie aury. Jest dumny z tego, że tak Bóg działa. Ale w jaki sposób? Kto chodził do wróżek? Kto czyta z kart tarota? Jestem w Łodzi, prowadzę rekolekcje wielkopostne rok temu. Mówię o zagrożeniach demonicznych. Po katechezie przychodzi do mnie kobieta i mówi tak. Chciałem z księdzem porozmawiać. Proszę bardzo. Od dziesięciu lat zawodowo jestem wróżką. I słyszałem księdza kazanie. No to mi się zrobiło ciepło. Wróżka w kościele. Tak, przyprowadziłem dziecko do pierwszej komunii świętej. Co wy na to? Zawodowa wróżka przyprowadza dziecko do pierwszej komunii świętej. Kiedy z nią rozmawiałem, nie chciała spowiadać się. Rozmawiałem z nią pół godziny. Potem po, po zapytałem, czy mogę się nad nią pomodlić. Po piętnastu minutach modlitwy nad nią ona już się spowiadała. Po kolejnej godzinie spowiedzi postanowiła, że zrywa ze wszystkim. Najtrudniejsze było to, że opowiedziała, że to jest moje utrzymanie. Ja muszę utrzymać moją córkę i siebie. Męża nie miała. Bracie i siostro, nie przerwę tego, bo z czego będę żyła? A ja stanąłem w wierze przed nią i mówię, jeżeli przestaniesz to robić, do dwóch tygodni Bóg da ci taką pracę, że będziesz zadowolona i będziesz więcej zarabiała niż tych wróżek. A przecież nie jestem prorokiem. Wiecie, co zrobiła? Na drugi dzień przyniosła taką torbę wszystkich kart, wszystkich książek, precjozów, które, z których korzystała. Pół godziny w piecu od centralnego ogrzewania paliłem to wszystko. Na kolejny dzień przyniosła kolejną reklamówkę, bo jeszcze znalazła. Zaufała słowu. Otrzymała rozgrzeszenie. Wyznała wiarę.
Kiedy wróciłem już do siebie, do domu rekolekcyjnego, po tygodniu czasu otrzymałem telefon. Mówi, że ma bardzo dobrą pracę, przyjaciele pomogli, jest bardzo zadowolona. Może tak żyć. Ja nie mówię o tym, że duchy działają w nas i my je widzimy czy nie widzimy. Ja mówię o tym, jak zło wchodzi do nas. Wchodzi do kościoła. Kto z was nosi medalik? Już nie pytam, czy z pierwszej Komunii Świętej. Na rekolekcjach, gdzie było ponad osiemset dzieci, zadałem pytanie. Doliczyłem się tylko dwadzieścioro dzieci, które miało medalik na sobie. Na osiemset. Rozumiecie? Co się dzieje? Kiedy mówimy o męce pańskiej, uświadommy sobie, że mówimy o walce duchowej, o czynie miłości, czynie odkupienia, żebyśmy byli wolni. To Jezus wysłużył dla nas. Cierpiał dla nas, dla naszego zbawienia. A my wchodzimy w świat złych duchów. Wchodzimy w świat tego zagrożenia demonicznego, które z każdej strony teraz do nas przychodzi. W czwartek, przed przyjazdem do was, w ramach kursów ewangelizacyjnych w naszym domu rekolekcyjnym prowadziłem katechezę na ten temat. I zebrałem już po kursach pudło książek z dziedzin okultysty, okultyzmu i magii. Katolicy czytają takie książki. Jak je wysypałem, taką stertę przed słuchaczami, a wcześniej zapowiedziałem, jeżeli ktoś ma, to niech od razu przyniesie. Od razu kilka osób wstało i dorzuciło swoje książki. W naszych domach takie rzeczy są. W naszych domach takie rzeczy się czyta. Jak ma wzrastać wiara? A co żeśmy przed chwileczką śpiewali? Uderz, Jezu, bez odwłoki w twarde serc naszych opoki. Jezu mój, we krwi ran Twoich obmyj duszę z grzechów moich. To co? Jezus czy zło ma kształtować moją wiarę? Kładę ten wybór przed Tobą. Dokonaj go zgodnie z własną wolą. Amen.
Bóg zapłać. Zapłać, Ojcze.